To do procesji służy osiołek i na tym osiołku wjeżdża Pan Jezus ucharakteryzowany. Tu natomiast ksiądz proboszcz Mach wykoncypował o wiele łatwiejszy sposób. Wózek, na tym wózku jest Pan Jezus i wieziony jest triumfalnie przez służbę ministrancką. Robi wrażenie ogromne i ponad wszystko tutaj byłem zaszokowany pięknem palm i pięknem tych ludzi, którzy te palmy przynoszą. Dzieci małe, młodzież, dorośli. Te palmy ubrane w sposób taki wyjątkowy. Małe, duże. Te palmy, w których widać ludzkie serca. To są palmy ludzkich serc, które są przywiązane do Kościoła. I za to jestem bardzo wdzięczny, że mogłem ogrzać moje serce w tych ludzkich sercach pełnych miłości do Kościoła i do Boga. Drodzy bracia i siostry, przez 40 dni przygotowaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchody Misterium Paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem. Spraw, abyśmy idąc radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. I Hosanna, witaj Zbawco, i błogosławiony. W imię Pańskie chodzisz do nas, drzwi na wszystkie strony. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna. Hosanna, witaj Zbawco i błogosławiony. W imię Pańskie chodzisz do nas, drzwi na wszystkie strony. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. I Hosanna, witaj Zbawco i błogosławiony. W imię Pańskie chodzisz do nas, drzwi na wszystkie strony. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu.